Po pierwszej bezbarwnej i bezbramkowej połowie w drugiej części kibice oglądnęli interesujące widowisko. Prowadzenie dla Siarki uzyskał w sześćdziesiątej minucie wprowadzony chwilę wcześniej na boisko Paweł Krzemiński. Kwadrans później było już dwa do zera. Po akcji naprawdę godnej filmowej kamery na listę strzelców ponownie wpisał się Krzemiński, obsłużony idealnym podaniem przez Mariusza Barnaka. Wisłoka w końcówce zaatakowała odważnie, ale zdobyła tylko jedną bramkę. Zwycięstwo gospodarzy dwa do jednego przedłuża szanse siarkowców na drugoligowy awans. Dzisiaj miał pan chyba szczęśliwą rękę do zmian, bo wejście Pawła Krzemińskiego praktycznie przesądziło o rezultacie spotkania.
Ja się bardzo cieszę z tego, że akurat Paweł wchodząc udowodnił mi niejako, że zasługuje na miejsce w pierwszej jedenastce. Oczywiście w tym zawodzie jest potrzebna odrobina szczęścia. My mieliśmy akurat dzisiaj trochę tego szczęścia, ale myślę, że w związku z tą zmianą, bo generalnie mówiąc byliśmy chyba zespołem lepszym. Owszem, Wisłoka no postawiła bardzo trudne warunki. Było nie było, jest to czołowy zespół tej ligi, który jeszcze przecież trzy tygodnie temu walczył z nami na równi o drugą ligę. Ale ja się cieszę, że, że chłopcy podjęli walkę, bo tej takiej bezbarwnej trochę pierwszej połowie. Druga połowa w naszym wykonaniu zdecydowanie lepsza. Jeszcze zostało cztery kolejki, tu się wie, jeszcze wiele może zdarzyć. Ja jestem głęboko przekonany o tym, że to dziewiętnastego czerwca to właśnie Siarka będzie na fotelu lidera i Siarka awansuje do drugiej ligi.
Czyli pana zdaniem nie stracicie już punktów do końca tej rundy, a Lublinianka gdzieś jeszcze się potknie. Gdzie w takim razie?
To znaczy ja myślę, że na pewno chciałbym, żebyśmy nie stracili już nic ze zdobyczy punktowej do końca, natomiast zdaję sobie z tego sprawę, że Lubliniankę czekają jeszcze dwa ciężkie wyjazdy do Gorzyc w najbliższą środę i do Myślenic. Także jest gdzie stracić punkty. Z drugiej strony no, nie ma takiego zespołu w naszej lidze, który grałby równo bez wpadek. Lubliniance podejrzewam też musi się przytrafić jakiś słabszy moment. My myślę, to już mamy za sobą, dlatego sami musimy wygrywać i czekać. No, może to jest yy, trochę nie fair z mojej strony, ale czekać na potknięcie Lublinianki, bo, bo ja bym wolał, żeby to wszystko się odbywało na zielonym boisku.
W innym meczu na szczycie Lublinianka pokonała Polonię Przemyśl trzy do zera i w czołówce trzeciej ligi status quo zachowane. Siarka wciąż traci do